Medytacja na spokój i wyciszenie. Przyjmij wygodną pozycję. Usiądź lub połóż się. To jest chwila dla Ciebie. Gdy poczujesz rozluźnienie i gotowość, zamknij oczy. Ponieważ jest to wizualizacja, gra wyobraźni, zamknięte oczy pozwolą Tobie swobodnie tworzyć pod powiekami obrazy. Weź ze mną kilka głębokich oddechów. Wdech przez nos, wydech przez usta. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. I jeszcze w Twoim tempie. Poczuj, jak Twoje ciało powoli się rozluźnia, a myśli zwalniają swój bieg. To jest Twój czas, chwila, by zadbać o siebie i poczuć spokój. Rozpocznijmy naszą podróż. Wyobraź sobie, że znajdujesz się nad brzegiem spokojnego jeziora. Woda jest nieruchoma, gładka jak lustro, a jej powierzchnia odbija obraz błękitnego nieba i otaczających ją drzew. Woda mieni się w promieniach słońca, jakby była pokryta milionem drobnych diamentów. Gdy spoglądasz w głąb, widzisz czystość wody, jej przejrzystość, w której delikatnie falują wodorosty, a małe, kolorowe rybki płyną spokojnie, jakby prowadziły swoje codzienne życie bez pośpiechu. Brzeg jeziora jest porośnięty soczyście zieloną trawą i drobnymi kwiatami, które dodają kobiercowi trawy uroku.
W powietrzu unosi się subtelny zapach wilgotnej ziemi, takiej jak po burzy, mieszający się z aromatem pobliskich sosen. Siedzisz na miękkim, pachnącym mchu, a wokół ciebie rozpościera się cisza, przerywana jedynie delikatnym śpiewem ptaków i okazjonalnym pluskiem wody, gdy lekki wietrzyk porusza jej powierzchnię. Nie możesz się nadziwić, że jest aż tak cicho. Żadnych odgłosów cywilizacji. Wsłuchaj się w dźwięki wokół ciebie. Wyszukaj je. Może słyszysz śpiew ptaków lub delikatne pluskanie wody o brzeg. Każdy dźwięk jest łagodny i uspokajający, jakby świat wokół ciebie wziął głęboki oddech i trzymał go w harmonii. Teraz wyobraź sobie, że wstajesz i powoli rozpoczynasz spacer wzdłuż brzegu jeziora. Twoje stopy dotykają miękkiej ziemi, a każdy krok przynosi uczucie lekkości. Czujesz, jak twoje ciało nabiera energii, a jednocześnie twoje myśli stają się coraz bardziej spokojne. W oddali widzisz polanę porośniętą kwiatami. Ich kolory są intensywne i żywe. Czerwienie, błękity, żółcie i fiolety tworzą obraz niczym z bajki. Gdy zbliżasz się, dostrzegasz różnorodność kwiatów. Delikatne maki o ognioczerwonych płatkach, niebieskie chabry, żółte jaskry i fioletowe dzwonki. Pochylasz się, by powąchać jeden z kwiatów. Jego zapach jest delikatny i słodki. Wypełnia cię uczuciem radości i spokoju.
Na polanie słyszysz subtelne brzmienie natury, delikatne bzyczenie pszczół przelatujących z kwiatu na kwiat miesza się z łagodnym śpiewem ptaków. Czasem słyszysz szelest trawy poruszanej wiatrem lub cichy trzask gałęzi pod stopami małego zwierzęcia. Wszystko wokół ciebie żyje w harmonii i spokoju. Znajdujesz miejsce na polanie, gdzie możesz ponownie usiąść i odpocząć. Ciepło słońca otula twoje ciało, a delikatny wietrzyk przynosi zapach żywicy drzew i świeżego mchu. Spoglądasz na otaczający cię krajobraz i dostrzegasz, jak promienie słońca przebijają się przez korony drzew, tworząc migoczące refleksy na ziemi. Czujesz, jak twoje ciało coraz bardziej się rozluźnia, a każda część ciebie, od czubka głowy po palce u stóp, jest w pełni odprężona. Wyobraź sobie, że w twoich dłoniach pojawia się mały kamyk. Jest ciepły i gładki, a jego waga przypomina ci o twojej mocy i stabilności. Możesz wyobrazić sobie, że ten kamyk pochłania wszystkie twoje zmartwienia, stresy i napięcia. Oddaj mu to wszystko, czego już nie potrzebujesz. Kiedy pozbędziesz się tego, co zbędne i masz w sobie gotowość, zejdź z polany. Podejdź do tafli wody i wrzuć kamyk do jeziora.
Zobacz, jak zanurza się w wodzie, jak woda przez moment faluje, a następnie jej powierzchnia pozostaje spokojna. Twoje ciało jest lekkie, a umysł jasny. Czujesz się wolny od ciężarów i gotowy, by wrócić do codzienności z nową energią i spokojem. Powoli zacznij przywracać świadomość swojemu ciału. Porusz delikatnie palcami u rąk i stóp. Przeciągnij się, jeśli masz ochotę. Kiedy zechcesz, otwórz oczy. Poczuj, jak spokój i harmonia, które były Twoim udziałem w tej wizualizacji, pozostają z Tobą. Dziękuj sobie za ten czas. To była chwila, by zadbać o siebie, co jest niezwykle ważne. Wiedz, że możesz wrócić do tego miejsca zawsze, gdy tego potrzebujesz. Masz w sobie spokój, siłę i gotowość na nowe wyzwania. Pamiętaj, że każdy dzień przynosi nowe możliwości i szanse na radość. Jesteś wystarczająca, wystarczający, taki jaki jesteś, taka jaka jesteś. A Twoja obecność jest ważna. Doceniaj siebie za każdy krok, który podejmujesz i wiedz, że masz w sobie ogromną siłę, by pokonać każdą trudność. Zasługujesz na spokój, miłość i szczęście. Pamiętaj również, że Twój spokój ma moc oddziaływania na Twoich bliskich i dla innych osób. Kiedy niesiesz w sobie ciszę, porządek i harmonię, wpływasz pozytywnie na swoich bliskich, tworząc atmosferę pełną miłości i bezpieczeństwa. Jesteś źródłem dobra dla siebie i swojego otoczenia.